Roxy, patrz, jak twój chłopak tańczy!
Hej, hej, ratunku!
Ha! Za to, że zabrałeś mi przyjaciółkę!
Dolly, halo, o czym ty mówisz?
Za to, że wolisz tego ciecia! A? A? A! A!
Dolly! Ten namiot był dla ciebie!
O! O! Naprawdę?
Tak, zrobiłam go, żeby pocieszyć najlepszą przyjaciółkę.
No a co z Dylanem?
Nie, my tylko trochę się kumplujemy. Łączy nas tylko nauka.
Nie przejmuj się Dylanem. Na świecie jest całe mnóstwo cieciów.
Uuu, patrz, jakie ciacho na horyzoncie! Uuu, wow, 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 wow.
Tato ma świetny gust.